Hej, cześć, witam was bardzo serdecznie. Ja jestem Tyrim, a to jest kolejny odcinek z serii Zagrajmy w Gothic. Tak, i poprzednio porozmawialiśmy sobie z Cor Kalomem. <clears throat> Powiedział nam tyle, że mamy się udać do starej kopalni po jakąś tam wydzielinę z pełzaczy czy coś takiego. Tak, i zapomniałem o tej opcji dialogowej. O tej irze.
Y'Berion powiedział, że wynagrodzisz mnie za dostarczenie kamienia.
Tak.
Czyżby? Tak powiedział? No tak, 50 bryłek rudy chyba wystarczy.
No, dobrze, dobrej 50 bryłek.
Do zobaczenia.
Oby
Okej, i spróbujemy jeszcze, bo mówiłem w poprzednim odcinku, że raczej sobie nie ukradniemy tej receptury. Tylko nie pamiętam dokładnie, w której skrzyni ona była. I tak, i ja sobie zapiszę na początku, żeby... Bo nie wiem, czy Cor Kalom się będzie rzucał do nas, czy nie. Ale warto spróbować. Prawo, lewo, prawo. Tia. Za pierwszym razem. Mamy jej recepturę, także przy okazji, gdy będziemy w starym obozie, to podrzucimy naszemu kumplowi Dexterowi. Mam nadzieję, że drogo mnie wynagrodzi. Srogo, drogo. Nieważne. Aj! Bezi! Nie ściemniaj. Naprawdę. Okej, tak więc udamy się do starej kopalni. Mamy porozmawiać z jakimś gościem. Nawet nie pamiętam jej nazwy, znaczy nazwy tego gościa, ponieważ ostatni odcinek nagrywałem tydzień temu, nie tydzień temu, 3 dni temu, ponieważ <clears throat> tak sami się zaskoczyliście na pewno. Wrzuciłem odcinek na Sapphire rozgrywka, tak, wziąłem udział w tym konkursie Tivolta, Roya oraz Huśka. Tak. <clears throat> Mam nadzieję, że się wam podobał ten odcinek. Całkiem sporo się nad nim napracowałem.
Tak długo jak mnie to nie dotyczy.
Ale nieważne.
Od razu wiedziałem, że...
Póki co czekam na wyniki. Czekajcie, gdzie była stara kopalnia? Aha, dobra, już będę wiedział. Troszkę chodzenia jest, ale... Cóż poradzisz? Cóż poradzisz Gothicowi? Ja tutaj patrzę troszkę za bestiami. Czekajcie, ile... Ja mam 10 punktów doświadczenia. To nie wiem, czy po drodze nie obrócimy się do starego obozu jeszcze. Aha. I przypomniało mi się takie coś, że Cavalorn, czyli ten gościu, nie wiem, czy widzieliśmy go w tym, znaczy w ogóle w tej serii. To jest taki myśliwy. I chyba myśliwy. Ale on ma łuk, znaczy on ma łuk. On ma taką skrytkę tam z tyłu, za swoją chatą.
I w niej się chyba znajduje łuk. O ile dobrze pamiętam. Także chcący grać łucznikiem, przyda nam się ten łuk po prostu. Spieprzaj. Kuro. A wy chodźcie, co mucho, komarze? Kurczę, nie trafiłem cię. Gdzie uciekasz? Ale mi wzięłaś, ja. Tak, te wszystkie stwory, one się tak jakby odnowiły, ponieważ mamy nowy rozdział. No i całkiem przydatna opcja jest w tym Gothicu. A ciebie nie dosięgnę! Ty zbagowana krwiopijco. O, widzicie, i tu przydałby się nam łuk. Dobra, już nie będę taki zachłanny na to 70 doświadczenia. No, ale na to 70 będę. Chyba że tam. No nie unikaj! 80. Czyli nie 70, ani nie 90. No widzicie, jak gra potrafi zmylić. I nauczymy się lepszego, znaczy lepsze uderzenie mieczem. Nie, kurde, co ja gadam. Ogólnie walkę mieczem nauczymy się. Lepszą walkę mieczem.
Lepiej się w nic nie...
Kurczę. Na broń jednoręczną, o.
Od razu myślałem, że to się już skończyło dawno.
Dexter. A tutaj jest Dexter.
Powinieneś wierzyć we wszystko.
Ja sobie zapiszę. 17 save. Tak, z Agomezo!
To się już nie powtórzy.
Mam dla ciebie recepturę, o którą prosiłeś.
To świetnie! Pokaż ją.
Ludzie zawsze gadają.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać, od co?
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować.
Znakomicie. Teraz sam będę mógł wytwarzać napój uzdrawiający.
To się chyba nigdy nie skończy.
Równy z ciebie chłop.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Wspomnę o tobie, Diego. Weź to. W nagrodę.
A co ty mi dałeś w ogóle? Oczywiście, no nic już nam nie da ten głos. U Diego.
Nie było zbyt mądrze.
Ale co ty mi dałeś, ziomek?
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Mhm. Już wiem.
Zawsze.
Chyba tego zielonego nowicjusza. O ile nie dostałem go w poprzedniej części rozrywki. Czekajcie, jedna arena jest tam.
Tylko zachowaj to dla siebie.
Tam trzeba iść.
Inni nie powinni wiedzieć.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Tylko patrz.
Myślałem, że to się już skończyło dawno temu. Takie sprawy załatwiano inaczej.
To nie mój problem.
Przepraszam wam, jeśli usłyszycie jakieś chlupanie czy coś, ale od czasu do czasu będę sobie popijał Pepsi. O Jezus, patrzcie na to! <laughs> Skati ogar. Kyri. <laughs> Tak, za gumezo.
Zajmujesz się również szkoleniem wojowników?
Tak, ale nie za darmo. Jak chcesz, żebym cię czegoś nauczył, musisz zapłacić.
No jak żeby inaczej. Broń jednoręczna.
Chciałbym nauczyć się walki jednoręcznym orężem.
Mądra decyzja. Jednak zanim poznasz bardziej zaawansowane techniki, powinieneś nauczyć się prawidłowo trzymać od początkujący.
Dobra, to nas nie interesuje, to nie jest żadna część fabuły. Znaczy może i jest troszeczkę, ale nie taka ważna, no.
Od razu wiedziałem, że będą.
Zresztą myślę, że przez takie właśnie dialogi, no w rzodzie nad setem.
Zapomnijmy o całej sprawie, dobra?
Ale ja chcę z tobą sobie pochodzić.
Możesz się zamknąć choć na chwilę?
<laughs> Jasne! Jasne! Co za hardcore. Dobra, teraz pójdziemy sobie do Cavalorna, naszego starego kumpla. Starego kumpla, co ja gadam, w ogóle go nie znamy w tej grze. Na razie. Na razie.
To nie było zbyt mądre.
Gdzie była ta chata? Bez jaj? Chyba tam trzeba iść. O ile pamięć mnie nie myli. O, pamięć potrafi zawodzić. U mnie przynajmniej. Tak, tam jest ta chata. A przecież już tutaj byliśmy chyba. Tak, jak szliśmy z Mordragiem. Tak, już widzicie, że nie trzymamy broni w oburącz. Tylko jedną ręką. Tak, jesteśmy koksy. Bardzo fajnie. Przyda nam się to. Mhm. Ale mi powiedziałeś. Chrząszcze. Cavalorn. Pogadamy sobie może z nim. I znowu nie wiem, ile ja nagrywam. Dobra, załóżmy, że około 15 minut. Walić już tam.
Za Gomeza!
Zakomeza!
Co tu robisz?
Jestem myśliwym. Poluję głównie na ścierwojady.
Ale ma głos.
Gdzie mogę zdobyć łuk?
Tutaj. Sprzedaję najwspanialsze łuki w całym starym obozie.
Możesz mnie nauczyć?
To zależy tylko od tego, co
I tak, i tutaj będziemy się uczyć od niego. Chociażby to łuk poziom pierwszy. A zobaczymy sobie towary jego.
Pokaż mi swój.
Masz 1200 bryłek rudy. Sprzedamy sobie tą buławę. Buławę? Nie, <laughs> nie no, w sumie buława. Zielonego nowicjusza, nie wiem na co mi to w sumie. Chociaż może się przydać w późniejszej części rozgrywki. No nie wiem, dawno w to nie grałem. Nie wiem, czy on będzie potrzebny nam do czegoś. Ale ty mi daj 43 bryłki. Okej, dankeschön. 18 save. I ty tu patrzysz, kurde. Myślę, że nie będziesz miał nam za złe, że weźmiemy sobie... Tak, i tutaj jest klucz kawalarna. I zaraz sobie... O, są tutaj kły. One będą dosyć wartościowe. Skóra wilka także. Piwo i wytrych. Dobrze, bardzo fajnie. Ale kłów chyba nie będziemy sprzedawać. One się nam przydadzą. Czekajcie, tu było to? Takie drzwi. O, właśnie. W sumie to nie wiem, po co zapisuję. Nie będę zapisywał. No i na dobry początek jest pochodnia. Skrzynia, którą trzeba otworzyć. Lewo. Lewo, prawo. Nie, łatwo poszło. Kurczę, mamy 62 bryłki, ale fajnie. Wytrych. Wyszczerbiony. Niewykończony miecz. Nie wiem, na co nam to. Ale bryłek rudy dosyć dużo. Co nam się może przydać. Strzały także. Ognisty pocisk. Mniej przydatny, ale też na pewno nam się przyda w czymś. No tam też widzę jakieś zwoje. Wytrych, piwo i skóry cienie stwora. Kirie. Także sporo sobie tutaj nakupimy. Znaczy nasprzedajemy. Zwój. Czego to jest zwój w ogóle? Jeśli mogę wiedzieć. Światło. Światło nam się przyda. Chociażby w tej misji, którą będziemy wypełniać potem. Ponieważ tam będzie ciemno jak w Nieważne.
Ale weźmiemy sobie mięsek troszkę. Tak, nazbieramy mięsa. Jeszcze tutaj jakieś widzę zioła uzdrawiające. Tak, i mamy łuk. Możemy sobie go nawet założyć. Wymaga na zręczność 10. Kurczę, to już mogłem w sumie na początku go założyć. Obrażenia 20. No, obrażeń nam nie zadaje zbyt dużo, ale przynajmniej mamy łuk, tak, jesteśmy łucznikiem. Czekajcie, nie, źle poszedłem. Tam się nie szło do starej kopalni. Czekajcie, jeszcze spojrzę sobie na czas. Patrzę na telefon oczywiście. A muszę sobie skołować jakiś stoper albo coś w tym stylu. W sumie kolejne 10 punktów umiejętności wydamy na lepszą umiejętność strzelania z łuku. W ogóle umiejętność strzelania z łuku, bo nic nie umiemy na razie. Na razie umiemy takie naciągnięcie żałosne. I w ogóle ile mamy strzał? Czekajcie. 31, okej. Całkiem sporo. Jak na początek gry. Czekajcie, sprawdzimy sobie, ile ja w ogóle zadaję tym łukiem. Jeszcze brakuje mi około 2000 do kolejnego poziomu. Sporo, ale to... Stąd go na pewno nie trafię. A, trafiłem. Straciłem tam chyba z 4 strzały. Ale to nic, wypróbowaliśmy sobie łuk. Już dawno nie pamiętam, jak to się strzelało. Chociaż ja nawet nigdy nie strzelałem, bo nigdy nie byłem łucznikiem w tej grze. Nigdy nie miałem łuku, przyznaję się. A mamy iść kolejne 70 punktów. 50. Nie, gdzie ja poszedłem? Tędy. Tutaj za ścieżką trzeba iść. I tutaj będą te stwory, których wcześniej nie ubiłem. Cześć. O! Na dwa uderzenia. Koks. Co my tu mamy? Talerz i dzban. Na co mi to? Psianka. Gdzie uciekasz, krwio, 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 krwio? Aj! Nie trafiłem. Chodź tu. Gdzie poszedłaś? <laughs> Żartuję oczywiście.
A jak miał na imię ten gościu? To już troszeczkę no znaczy w ogóle zapomniałem. Albo i nie. To był chyba Gorna... Gorna Drak? Gorna Drak chyba. Będziemy go szukać. A póki co Bezi hopsaj, hopsaj dalej. A, ładowanie. Okej. Drake. Co tam u ciebie? Dawno z tobą nie rozmawiałem. W ogóle z tobą nie rozmawiałem. Gorna Drak. Strażnik świątyni to jest. Ujujuju. Nie. Gdzie wy w ogóle byliście? To ja tego nie mam pojęcia. O tym. Nie mam pojęcia. Ty kim jesteś? Aaron. Jest, zaskoczyłem. Nie! Kurczę. Nie chcemy przecież tutaj umrzeć. Także sobie zapiszę póki co. On, ten Gorna Drak, on... Chyba Gorna Drak, tak mówię, a nie wiem. Powiem po prostu strażnik świątynny. On chyba znajduje się na samym dole kopalni. O czym zaraz się przekonamy. Gorna Drak.
Czekaj, lepiej się w nic nie...
Gorna Bar. Dobra.
Co możesz mi powiedzieć?
Te bestie.
Znaczy to oczywiście nie. To chyba nie był Gorna Bar.
Przepuść. Czekaj. Tak długo, jak mnie to nie dotyczy. Mam już.
Aha, tędy. <laughs> Co myślę, jak którędy tam...
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Ej.
To się chyba...
Gdzie tu jest ten?
Jeśli myślisz, że...
Myślałem, że nie ma przejścia. Kurczę, mam jakąś słabą widoczność ustawioną. Znaczy, no... Czekajcie. <clears throat> Bezi, co ty wyprawiasz? Tutaj był jakiś strażnik? Nie. Przepraszam. Przepraszam, że tak przeskakuję panom nad głowami. Przepraszam, no. Gorna Drak. Where are you from? Gorna Wid, Gorna Kosz.
Przyjechaj się. Ork niewolnik. Wąż! Co to za gościu? Wiecie co, nie mam pojęcia, jak on miał na imię. Pogadamy sobie ze wszystkimi, których tu widzę.
Co tu robisz?
Poluję na pełza.
Dobra, wow, to już wiedziałem.
Szukam.
W pobliżu głównego szybu znajduje się wiele jaskiń. Niech na...
Górna kosz. Ja chyba ich ominąłem gdzieś. Spróbujemy jeszcze tutaj przejście. Tam jest ten ziomek. Agagagan, czy jakoś tak? Nie doczytałem. Sprawdźmy jak z czasem. Aha, dobra. Przekroczyłem niestety naszą ilość. Dobra, ale to by było na tyle. Poszukamy sobie tego ziomka jeszcze, ale to już w przyszłym odcinku. Dzięki Wam za oglądanie tego. Jeśli Wam się podobał, to subskrybujcie i łapkujcie oczywiście w górę. Tak więc trzymajcie się, cześć.